Dzień dobry, witam Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach ponownie. Dzisiaj będziemy robić naleśniki. To jest druga wersja moich naleśników, które zawsze się udają. Robiliśmy tak zwaną wersję, jak to młodzi mówią, wypasioną, a dzisiaj pokażę Wam, jak można zrobić bardziej proste naleśniki, ale szczerze powiem, równie pyszne i nie odbiegające smakiem od tamtych. Serdecznie Was zapraszam i mam nadzieję, że ten sposób przyjmiecie bardzo ciepło tak, jak przyjęliście filmik z poprzednim przepisem. Nie muszę chyba nadmieniać, że takie naleśniki możemy faszerować na tysiące sposobów. Co nam się podoba, co lubimy, co nam w duszy gra i dlatego myślę, że warto jest zapoznać się z tym prostym i smacznym przepisem na moje naleśniki. Zapraszam. No to zabieramy się do tych bardzo prostych i pysznych naleśników. Do miski wrzucam dwa jajka, szklankę mleka, moja szklanka ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i szklankę wody. I to wszystko bardzo dokładnie muszę wymieszać. Im dłużej będziemy bełtać, tym bardziej napowietrzać będziemy to ciasto. Mieszam. I nie wiem, czy widzicie, ale tu jest mnóstwo pęcherzyków powietrza. Tu w misce mam mąkę. dwadzieścia deko mąki, mąka jest przesiana. Dodaję do tego. Dodaję również łyżeczkę soli i dalej napowietrzam. Ciasto odstawię teraz na jakieś dziesięć minut, żeby odpoczęło. Ciasto odpoczywa, a ja tymczasem na fajerce postawię patelnię. Patelnię mam specjalną do naleśników i ostatnio gdzieś wyczytałam, że na tej patelni do naleśników można tylko smażyć naleśniki. Nic innego. Dlaczego? Nie wiem, może dlatego, że naleśnik jak się smaży, to równomiernie się smaży. Nie mam pojęcia. W każdym razie tak mądrzy ludzie piszą. I czekam, aż ta patelnia bardzo dobrze się rozgrzeje. Patelnia jest bardzo dobrze rozgrzana i teraz tu w szklaneczce mam olej, pędzelek i żeby te naleśniki nie były bardzo tłuste, to ja tylko delikatnie posmaruję patelnię olejem. Mm, trochę za dużo. I czekam, aż ten olej się dobrze rozgrzeje. Proszę pamiętać, że naleśniki, które są smażone na zimnej patelni, nie wyjdą. Ta patelnia musi być bardzo dobrze rozgrzana. Patelnia już jest bardzo dobrze rozgrzana i na nią wlewam ciasto. Ciasto najlepiej jest lać od góry i żeby nie były za grube, to właśnie tak o. I stawiam.
Jak już tutaj przy brzegach zaczyna naleśnik odchodzić, to znaczy, że to jest czas na to, żeby go przewrócić. I gotowe. I znowu smarujemy bardzo delikatnie tłuszczem. Cienką stróżką lejemy na patelnię ciasto. Tu, gdzie się pojawią dziurki, można trochę przyklepać, żeby ich nie było. Stawiam i czekam, aż się usmaży. I tak naleśnik po naleśniku smażymy. Z tej porcji ciasta powinno wyjść około siedmiu ośmiu naleśników, w zależności od tego, jakiej grubości chcecie, żeby te naleśniki były. I koniec. Mnie wyszło osiem naleśników. Smacznego! I cóż, i to by było na tyle. Proszę pamiętać, że ten i wszystkie inne przepisy znajdziecie na moim blogu. Do miłego, do następnego pysznego gotowania.